Nocny Informator.
Wyciąg z lokalnej gazety. Nieznany Blood Morodella. Następnie dla wolności. Kilka tygodni po nieznanym morderstwie groźny morderca nadal zwiększa liczbę ofiar. Podczas morderstwa morderca, chłopiec dzielnie się o nim mówi. Widziałem zły sen i obudziłem się w środku nocy, powiedział chłopiec. Byłem tak blisko, spałem, spałem i widziałem oczy kogoś, kto mnie obserwował. Spałem, jakbym zobaczył kilka oczu, które miałem dziwne uczucie. To nie były zwykłe oczy, było ciemno, groźne i otoczone przez czarne, przestraszone. Ale potem zobaczyłem jej usta. Długi i okropny uśmiech, który kończy moje włosy. Postać stała tam i przeszyła moje własne oczy. Po chwili wydawało się, że jest wieczność. Powiedział proste zdanie, ale osoba, która może sobie na to pozwolić. Powiedział: spać! Krzyczałem, wkrótce odpowiedziałem. Wyciągnął nóż i skoczył do łóżka. Próbowałem walczyć. Kopnąłem, kopnąłem, rozdarłem i spróbowałem rzucić. Potem mój ojciec poszedł do pokoju. Mężczyzna rzucił nóż i położył go na ramieniu. Chyba że jest to dla sąsiada, który ostrzegł policję. Ten szalony facet na pewno go zabije. Policja stanęła przed domem na parkingu. Mężczyzna odwrócił się i pobiegł przez hol. Usłyszałem złamaną filiżankę. Kiedy wyszedłem z pokoju, zdałem sobie sprawę, że dom został złamany. Widziałem to poza ekranem i zobaczyłem, że wyblakłem. Nie mogę ci nic powiedzieć. Nigdy nie zapomnę twojej twarzy. To są zimne, wrogie oczy i to jest duchowy uśmiech. Nie opuszczasz mojej głowy. Policja wciąż szuka tej osoby. Jeśli spotkasz kogoś z tej historii, zgłoś to najbliższej policji tak szybko, jak to możliwe. Jeff i jego rodzina przeprowadzili się do innego miasta. Jego ojciec otrzymał nagrodę za pracę, więc postanowili mieszkać w luksusowych przedmiotach. Jeff i jego brat Ryu nie mogli narzekać. Nowy, najlepszy dom. Co lubisz tutaj? Natychmiast po rozpakowaniu zbliżyli się do sąsiadów. Witamy, powiedziała. Jestem Barbara. Mieszkam w domu na ulicy. Mój syn i ja chcieliśmy się z tobą zobaczyć. Barbara odwróciła się i zawołała mojego syna. Billy, to są nasi nowi sąsiedzi. Billy przywitał się i pobiegł do ogrodu, żeby zagrać.
No cóż, powiedziała matka Jeffa, jestem Margaret. To mój mąż Peter i moi dwaj synowie Jeff i Ryu. Kiedy wszyscy się spotkali, Barbara zaprosiła ją na urodziny syna. Jeff i jego brat chcieli powiedzieć, że chcieli iść. Kiedy Jeff i jego rodzina rozpakowali się, Jeff poszedł do matki. Mamo, dlaczego zgadzasz się z tym przyjęciem, jeśli nie zdajesz sobie sprawy, że już nie jestem głupim dzieckiem? Jeff, powiedziała matka, właśnie się przeprowadziłem i muszę pokazać, że jesteś sąsiadem. Więc pójdę na to przyjęcie i skończę. Jeff zawahał się, aby kontynuować. Wspiął się po schodach do swojego pokoju, usiadł na łóżku i spał przez chwilę, aż dziwne uczucie go zmiażdżą. Nie było bólu, tylko to było dziwne uczucie, ale je zignorował. Po prostu myślała, że to dziwne uczucie. Szedł po schodach, kiedy usłyszał, co powiedziała jego matka. Następnego dnia Jeff poszedł na śniadanie i poszedł do szkoły. To dziwne uczucie może jeść. Kiedy Jeff i Ryu zjedli śniadanie i byli gotowi pójść do szkoły, poszli na przystanek autobusowy. Skaterzy przeskoczyli o centymetry. Obaj szybko skoczyli. Hej! Hej, co robisz? Dzieci wylądowały. Kopały deskorolkę i celowały w nich, by złapać ich ręce. Dziecko miało 12 lat i było o rok młodsze od Jeffa. Nosi koszulę i zdejmuje niebieskie dżinsy. Wygląda na to, że jest świeże mięso. Nagle pojawiło się dwoje dzieci. Jeden był bardzo cienki, drugi był ogromny. Jeśli cię nie ma, chciałbym się przedstawić Kate'owi. Jeff i Ryu zobaczyli chudego chłopca. Miał głupią twarz, którą mógł zrobić. Oczekuj od nich pomocnika. A to Troy! Widzieli grube dziecko. Porozmawiajmy o wiadrze wiader. Wydawało się, że to dziecko nigdy nie zostało przeszkolone i prawdopodobnie nie mogło się przysiadać. I, powiedziało pierwsze dziecko, Randy! Kiedy się poznamy, czy wiemy, że każde dziecko ma nagrodę? Rozumiesz mnie? Chociaż Ryu walczył, Randy wyciągnął nóż z dwoma przyjaciółmi. Miałem nadzieję na mocniejszą współpracę, ale uważam, że musimy zużywać mniej zasobów. Randy poszedł do Ryu i wyjął z kieszeni torebkę. Jeff się wydarzył, ale Ryu poinformował go, że siedzi. Ale Jeff zignorował to i podszedł do chłopca. Kurwa mać. O, ten fragment nadal mnie bawi. Widok Jeffa, który podchodzi na półżytka do tego zjeba Randy'ego.
Daj mi briefing! Daj mojemu bratu portfel! Randy wyciągnął nóż z torebką Ryu w kieszeni. Och, i co masz zamiar zrobić? Zapytał Randy, a potem dał pstrągowi Jeffa na nosie. Randy próbował uderzyć Jeffa w twarz, ale zanim to zrobił, Jeff chwycił pięść i złamał mu nadgarstek. Kiedy krzyknął Randy, Jeff wyciągnął nóż z ręki. Toy i Kit próbowali zaatakować, ale to było zbyt szybkie. Rzucił Randy'ego na ziemię. Kit prawie go zaatakował, ale pociągnął i wzruszył ramionami. Zestaw rzucił nóż i opadł na ziemię, jęcząc. Troy próbował tego samego, ale Jeff już nie potrzebował noża. Uderzył go w brzuch. Jego usta wybuchły. Spadł na ziemię, a Ryu pochwalił Jeffa. Jeff, jak się masz? Tylko Ryu mógł powiedzieć. Widzieli, jak autobusy biegają i biegną tak szybko, jak tylko wiedzieli, że obwiniają wszystko. Kiedy uciekli, odwrócili się i zauważyli, że kierowca autobusu zbliża się do Randy'ego i innych. Kiedy Jeff i Ryu poszli do szkoły, nie chcieli powiedzieć, co się stało. Po prostu usiedli w klasie i po prostu usłyszeli. Ryu myślał, że Jeff jest tylko kilkoma dziećmi, ale Jeff wiedział, że jest kimś <laughs> więcej. O nie. <laughs> Co? Czułem to dziwne uczucie, gdy Jeff skrzywdził. Wiedział, że to brzmi okropnie, ale był tak szczęśliwy, że kogoś skrzywdził, czując, że to uczucie zniknęło i nie czuje tego już w szkole. Nawet jeśli możesz wrócić do domu w pobliżu przystanku autobusowego, możesz być szczęśliwy. Nawet jeśli nigdy nie dotrzesz do autobusu. Kiedy wrócili do domu, zapytali swoich rodziców, co się stało tego dnia. Jeff odpowiedział nieco przerażającym głosem. To był miły dzień. Następnego ranka Jeff zapytał o drzwi. Kiedy upadł, zobaczył dwóch gliniarzy na drzwiach. Moja matka widziała ją ze złymi oczami. Jeff, panowie powiedzieli, że atakują troje dzieci. Nawet nie walczą, odcinają, liżą mojego syna. Mamo, ale oni jako pierwsi zagrozili nam nożem. Jeden z policjantów powiedział: Młodzież, troje dzieci zostało zabitych, a jeden ranny. Mamy świadków. Kiedy przestępca uciekł ze sceny, nie mogli powiedzieć, że uciekli przed Jeffem broniącym się, a Ryu nie wiedział. Synu, zadzwoń do swoich braci. Ale proszę pana, to byłem ja! Zaatakowałem go, a Ryu próbował go rozdzielić, ale nie mógł go powstrzymać. Policja pokiwała głową w oczach. Wygląda jak jednoroczne więzienie.
Zaczekaj! Krzyknął Ryu nożem i trzymał go w dłoni. Policja wyciągnęła broń i celowała. Zostałem pokonany! Mam dowody! Ryu podniósł swoją pochwę i pokazał różne blizny i siniaki. Wyglądało to po bitwie. Najpierw odłóż nóż! Jeden z policjantów. Ryu rzucił nóż na ziemię. Podniósł rękę i poszedł na policję. Nie! Panie Ryu! Zrobiłem to! Twarz Jeffa zaczęła biec. Ach, biedny bracie, próbujesz obwiniać mnie za to, co zrobiłem. Zabrać go stąd! Policja zabrała Ryu do samochodu. Ryu, powiedziałem im, że wyrzuciłem te dzieciaki! Matka Jeffa położyła obie ręce do obu ramion. Jeff, nie musisz kłamać. To jest Ryu. Proszę, przestań. Jeff patrzył, jak wyjeżdża z radiowozu. Kilka minut później przybył ojciec Jeffa. Zobaczył twarz Jeffa i zauważył, że coś jest nie tak. Mój synu, co jest nie tak? Jego matka i ojciec wrócili do domu, aby przekazać mu złe wieści. Jeff płakał w samochodzie. Około godziny później wrócił do domu. Widział rodziców oszołomionych, smutnych i rozczarowanych. On go nie widział. Podczas gdy Jeff był winny, nie chciał myśleć o tym, co jego rodzice myśleli o Ryu. W końcu zasnął, mając nadzieję na chwilę zapomnienia. 2 dni później, kiedy Ryu został za bratem, nie było żadnych wiadomości. Jeff nie miał przyjaciół. Nie miał nic oprócz smutku i poczucia winy. W sobotę matka Jeffa uśmiechnęła się i obudziła ze słoneczną twarzą. Jeff, jest dzisiaj! Jego matka powiedziała, odsłaniając zasłonę i rzucając światło w jej pokój. Jaki dzień? Urodziny Billy'ego! Po tych słowach Jeff obudził się doskonale. Mamo, żartujesz? Nie myślisz, że śledzę urodziny mojego dziecka? Urwał. Jeff, oboje wiemy, co się stało. Ta impreza przez chwilę może na chwilę nas zapomnieć, a teraz się ubierze. Potem zszedłem na dół, żeby się przygotować. Kiedy Jeff w końcu wstał, wyszedł ze schodów z pierwszą koszulą i dżinsami. Widział ojca noszącego garnitur i matkę w garniturze. Był zaskoczony, dlatego zrobił tak wdzięczne ubrania dla swoich dzieci. Mój synu, jak to nosiłeś? Zapytała matka Jeffa. To lepsze niż bardzo eleganckie ubrania, powiedział Jeff. Jego matka zignorowała wielką potrzebę krzyczenia i tylko się uśmiechnęła. Jeff, może jesteśmy dobrze ubrani, ale może zrobimy im dobre wrażenie, powiedział Jeff. Jeff ścisnął coś i poszedł do swojego pokoju. Nie mam takich eleganckich ubrań.
Jest coś, powiedziała jego matka. Szukała eleganckiej sukienki w swej szafie. Znalazł czarne spodnie i specjalną dzienną koszulę. Nie mogła znaleźć koszuli, którą mogłaby nosić. Rozejrzał się, ale znalazł tylko pasiaste koszule i wzory. Nic nie może nosić dresowych spodni. W końcu znalazł biały sweter z kapturem i nosił go. Jesteś tutaj? Powiedział jego rodzice. Jego matka widziała godzinę. Nie mam czasu na ubrania! Powiedział, że słyszał, jak Jeff opuszcza swojego ojca. Razem dotarli do domu Barbary i Billy'ego. Zapukali i Barbara wyglądała jak rodzice Jeffa. Kiedy weszli do domu, dowiedzieli się, że są tylko dorośli. Nie mam dzieci. <laughs> Dzieci są w ogrodzie. Jeff, co chcesz, żeby wiedzieli? Powiedziała Barbara. Jeff wszedł do ogrodu i zobaczył wiele dzieci. Wszyscy mieli na sobie dziwną kowbojską sukienkę i strzelali plastikową bronią. Nagle dziecko poszło do Jeffa i dało mu broń i kapelusz.
Cześć, chcesz zagrać?
Cóż, nie, jest za stary na takie rzeczy, powiedział Jeff. Dziecinny szczeniak spojrzał na nią.
Proszę.
Dziecko zapytało. W porządku, Jeff powiedział. Nosił kapelusz, wziął pistolet i zaczął strzelać do innych dzieci. Najpierw wydawało się bezużyteczne, ale było trochę chłodniej. Może to nie było fajne, ale po raz pierwszy zapomniał o Riu przez jakiś czas. Jeff zagrał dziwny głos. Głos deskorolki. Po chwili Randy, Troy i Kit przeskoczyli przez ogrodzenie ze swoją deskorolką. Jeff upuścił swój plastikowy pistolet i upuścił kapelusz. Randy spojrzał na Jeffa, którego nienawidził. Cześć, Jeff, powiedział Randy. Jesteśmy w niedokończonym interesie. Jeff zobaczył, że twarz Randy'ego jest zraniona. Myślę, że jestem bzdura, żeby uwięzić mojego starszego brata. Randy był nerwowy. Och, zabawny. Wiesz, wygrywam. Może kopnę w jego tyłek, ale nie dzisiaj, powiedział Randy, po czym podszedł do Jeffa. Oboje upadli na ziemię. Randy zaatakował Jeffa w nosie. Jeff złapał go za ucho i przepchnął przez głowę. Po chwili wstali. Dzieci krzyczały, ich rodzice wybiegli z domu. Troy i Kit wyjęli pistolet z kieszeni. Nie przeszkadzaj nikomu, powiedzieli. Że Randy wyjął nóż i położył go na ramieniu Jeffa. Jeff eksplodował i klęknął. Randy kopnął ją okrutnie. Trzy razy kopnięty Jeff chwycił Randy'ego za stopę. Odwrócił się i upadł na ziemię. Jeff wstał i przeszedł przez tylne drzwi. Troy chwycił go. Potrzebujesz pomocy? Wziął Jeffa za kołnierzyk i rzucił to na drzwi. Kiedy Jeff próbował wstać, Randy uderzył go i kopnął, aż zaczął złagodzić krew. Chodź, Jeff, walcz ze mną! Pociągnął Jeffa do kuchni. Randy zobaczył wódkę na stole i uderzył Jeffa w głowę. Walcz! Wciąga Randy'ego Jeffa do salonu. Daj spokój, Jeff! Spójrz na mnie! Jeff podniósł wzrok. Jego twarz była pełna krwi. Wsadziłem jej rodzeństwo do więzienia i zostawiłem cię tam przez cały rok.
Jeff wstał. On wstał. <laughs> Och, on wstał! Och, on wstał! Jeff się już obudził. Na twarzy miał krew i wódkę. Znowu przeżywał to dziwne uczucie, ale wcześniej nie było tak silne. W końcu wstał. Randy krzyknął i próbował zaatakować Jeffa. Stało się to później. Coś wybuchło w Jeff. Jego serce zostało całkowicie zniszczone. Zniknęło racjonalne myślenie. Jedyna rzecz to go zabić. Dostał Randy'ego i rzucił go na podłogę z wielką siłą. Wstał i uderzył go mocno, ale zatrzymał się. Kiedy Randy próbował oddychać, Jeff uderzył go. Krew wybiegła z jego ciała, aż zmarł jego ostatni oddech. Teraz wszyscy obserwowali Jeffa, rodzice, dzieci płaczące, a nawet Troy i Kit, którzy trochę się zastanawiali. Zwrócili broń na Jeffa. Jeff wszedł na górę i wycelował w pistolet. Kiedy uciekł, Troy i Kit zostali zastrzeleni, ale wszystkie strzały były w pudełku. Troy i Keith Jeff byli prześladowani. Kiedy ostatnie okrążenie poszło dobrze, Jeff wślizgnął się do łazienki. Wziął wieszak na ręczniki i wyjął go ze ściany. Troy i gitara włamali się do łazienki z nożem. Troy włożył nóż i Jeffa w twarz z wieszakami na ręczniki. Troy upadł na ziemię i zostawił tylko Jeffa i Kita. Kiedy Jeff machnął na swoim stanowisku, Kit był bardzo zwinny. Kit upuścił nóż i wziął Jeffa za szyję. Wrzuciłem go do ściany. Wybielacz spadł z górnej półki. Obaj palili się i zaczęli płakać. Jeff wytarł oczy tak daleko, jak to możliwe. Kiedy Keith poprosił o ból, Jeff podniósł wieszak na ręcznik i uderzył głową w metalowy stojak na Kitu. Kifu? Kurwa, nie wiem. Uderzył głową metalowy stojak na Kitu. Kiedy zestaw krwawił na ziemi, towarzyszył mu groźny uśmiech. Co jest interesujące? Zapytał Jeff. Zestaw wyjął zapalniczkę i włączył ją. Jesteś pokryty wybielaczem i alkoholem, powiedział. Oczy Jeffa były zaskoczone, a Kit rzucił na niego pisarzem. Alkohol i wybielacz eksplodują w kontakcie z ogniem. Alkohol spala skórę, wybielony blicz. Próbowali się zniszczyć, ale nie mógł. Jeff wzdrygnął się cicho. Alkohol zamienił je w płomień. Wyszedł na korytarz i szedł po schodach. Wszyscy krzyczeli, gdy zobaczyłem Jerefly, płonącego człowieka Jeffa. Ostatnią rzeczą, jaką zobaczył, było to, że jego matka próbowała ją usunąć. Potem stracił przytomność. Jeff się obudził. Kiedy Jeff się obudził, poczułem, że związuję mu twarz. Nic nie widział, ale czuł, że szyje sobie ramiona i całe ciało. Próbował wstać, ale znalazł rurkę na ramieniu. Potem moja siostra uciekła. Myślę, że lepiej już nie wstać, powiedział. Że zwróciłem do łóżka, dostałem telefon. Jeff usiadł. Nic nie widział. Nie wiedział, gdzie jest. Po raz pierwszy usłyszał, co powiedziała jego matka.
Kochanie, co robisz? Zapytał. Jeff nie odpowiedział. Jej twarz była pokryta bandażem, więc w ogóle nie mogła mówić. Kochanie, są dobre wiadomości. Wreszcie policja przyznała, że Randy był winny i powiedział, że odrzuci Liu. Jeff wstał tak szybko, jak to możliwe, ale przypomniał sobie telefon. Rio wychodzi jutro. Znów będziesz razem. Matka Jeffa przytuliła ją i pożegnała się. W najbliższych tygodniach był odwiedzany przez rodzinę Jeffet. W końcu nadszedł ten dzień. Dzień stracić bandaż. Jego rodzina była niecierpliwa. Czekali, aż lekarz zdejmie ostatni bandaż z twarzy. Chcemy, żebyś był piękny, powiedziałem do lekarza i zdjąłem bandaż z twarzy Jeffa. Matka Jeffa krzyknęła, a Rio i jej ojciec byli znudzeni. Co jest nie tak z moją twarzą? Zapytał Jeff, wyskakując z łóżka, biegnąc do łazienki. Spojrzał w lustro i zobaczył, na co odpowiedziała jego rodzina. Jego twarz była okropna, jego usta zrobiły się czerwone, twarz zmieniła się w czystą biel, a włosy pociemniały w stronę wrony. Powoli dotknął jego twarzy. Teraz było ciężko. Spojrzał na rodzinę i wrócił do lustra. Jeff, pan Liu, nie tak źle. Nie tak źle? Zapytał Jeff. Perfekt! Jego rodzina była zaskoczona i Jeff zaśmiał się głośno. Jego rodzina zauważyła jego lewe oko i ramiona. Cóż, Jeff, wszystko w porządku? Ha, ha, ha! Proszę, spójrz na mnie! Ta twarz jest dla mnie idealna! Nie mógł przestać się śmiać, patrząc wstecz na twarz w lustrze, dlaczego pamięta, że Jeff i Randy walczyli. Ale jego rodzina jeszcze o tym nie wiedziała. Doktorze, Jeff zapytał swoją matkę. Mój synu, wiem, w porządku? Tak, to typowy objaw dla pacjentów, którzy stosowali tak wiele leków przeciwbólowych. Jeśli nic się nie zmieni w ciągu kilku tygodni, zrobimy test psychologiczny. Cóż, dziękuję, doktorze. Matka Jeffa widziała go. Jeff, kochanie, wracamy do domu. Jeff potrząsnął twarzą z lustra. Jego twarz wciąż była tak okropnym uśmiechem. Cóż, mamo. <laughs> Mama ją zobaczyła. Wzięła ją za rękę i poszła z nią ubrać. To suknia, w którą wszedłeś, powiedziała pielęgniarka. Matka Jeffa widziała czarne swetry i białe swetry noszone przez jego syna. Teraz były piękne. Nie mieli krwi, a dziury zostały zszyte. Mama Jeff wróciła do pokoju i podała jej ubranie. Potem wszyscy zmarli, nie zauważając ostatniego dnia życia. Później tej nocy matka Jeffa obudziła się z łazienki. Ten głos płacze. Powoli poszedł do łazienki i zobaczył, co się dzieje. Widział okropny widok. Jeff wziął nóż i uśmiechnął się do jego twarzy. Jeff, co robisz? Zapytał. Jeff spojrzał na matkę. Mamo, już się nie śmiałem. To boli przez chwilę, ale teraz się uśmiecham. Matka Jeffa widziała, że jej oczy są czarne.
Jeff, twoje oczy! Wyglądało na to, że nie zostaną zamknięci. Nie widziałem mojej twarzy! Moje oczy były zmęczone i zamknięte, więc spuściłem powieki, aby zobaczyć moją nową twarz na zawsze. Zszedłem powoli i zobaczyłem, że jej syn jest szalony. Co się stało? Mamo, nie jestem miły? Jesteś moim synem, powiedział. Pozwól mi pójść do mojego ojca, aby zobaczyć twoją nową twarz. Moja matka wskoczyła do sypialni i obudziła się. Kochanie, kup broń my! Kiedy zobaczył Jeffa w drzwiach z nożem w dłoni, milczał. Mamo, okłamałem samego siebie! To są ostatnie słowa, które usłyszeli, zanim Jeff nadal go atakował. Rio obudził się z tych dźwięków, ponieważ nic nie słyszała, próbowała zamknąć oczy i zaczęła spać. Ale dziwne było to, że się o nią troszczy. Jeff obrócił dłoń w usta. Jeff powoli wyciągnął nóż i próbował podciąć mu gardło. Pan Ryu próbował wejść. Ściskam i śpię, Jeff powiedział.